Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze i dzisiaj po raz kolejny zmierzymy się z Polską. E, zobaczymy, jak nam pójdzie, jakie lokacje będą i przede wszystkim jaki osiągniemy czas. E, mam tylko nadzieję, że nie będzie takiej lokacji, jaka była w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to e, bardzo serdecznie tego zachęcam, bo było dosyć ciekawie. E, no i cóż, na starcie widzu chciałbym Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, żeby podbić statystyki na tym kanale. Lećmy po sześćset subów do końca kwietnia. Na moment, kiedy nagrywam, jest nas pięćset osiemdziesiąt cztery, także mam nadzieję, że e, to sześćset niedługo wybije. No i może tysiąc do końca roku, kto wie, zobaczymy. Dobra, e, bez większego przedłużania lecimy z tematem. E, również można ten kanał oczywiście wspierać, jest to oczywiście w opisie, link do Tipply bądź opcja wspierania na YouTubie. Dobra, od czego zaczynamy? To jest chyba Warszawa w ogóle. Ulica Perkuna, Gocław. Gocław to jest chyba w Warszawie, nie? Gdzie? No właśnie. <laughs> Dobra, to jest dobre pytanie, nie? Gocław kiedyś widziałem. Hmm, jaj, jaj, jaj. Wiecie, jak to z tą Warszawą mnie jest, nie? Długo Warszawy nie miałem. O, jest Gocław, dobra, o, dobra, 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 dobra. E, Perkuna, mówicie. W porządku. Mamy dzielnicę znalezioną, to już jest połowa sukcesu. E, ulica Perkuna, to, a co to jest za droga? To mi dużo powinno podpowiedzieć. E, Fieldorfa Nila jakiegoś, okej. No to to pewnie będzie ta droga. Aha, nie, jest, dobra, jest, jest, jest. E, czy one, czemu one nie są podpisane? Sorry, ale to mi nie gra. Mm, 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 Abrahama, Guderskiego. No to będzie ta chyba droga, nie? No na to by wyglądało, no bo ja, z jakiegoś powodu nie jest podpisana. Nie, to nie będzie. Nie, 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 nie. Stacja B P musi być, czekaj, czy Meissnera? Może tu bardziej na północ już. Nie wiem też, jaki duży jest ten Gocław w sumie. Jest Perkuna tutaj, okej. Jest rondo. Eee, jesteśmy na północ, kawałek od tego ronda. Parking. No, będzie okej. Dobra, dziesięć metrów. Lecimy dalej. E, I lokacja numer dwa to Dwór Boratyn. Okej, coś mi to mówi ta nazwa, ale... Dzwoni, ale nie wiem, w którym kościele, że tak powiem. Boratyn. Nie wiem, w którym kościele mi to dzwoni. Eee, Buszcza izolację, sprzedaż bojlerów, Jarosław Reymonta. Czekaj, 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 czekaj. To chyba mieliśmy tę okolicę kiedyś. Eee, Jarosław jest tutaj oczywiście. Eee, albo mi się wydaje. Rokietnica to nie było gdzieś tutaj? Boratyn, no właśnie, jest. Dobrze <laughs> kojarzyłem, że to jest w tych okolicach. Eee, dlatego mi ta nazwa świtała. Wszystko jasne, słuchajcie. Wszystko, wszystko jasne. Tylko teraz, e, czekaj. Tu jest y, wiadukt, tak? Nad czymś. Nad strumykiem jakimś. Okej, i tu jest e, wiadukt nad drogą główną. Okej, no to to jest tutaj, rzeczywiście. Zespół pałacowy, dobra, no, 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 no na pewno będzie tu. No, to jest ten zjazd. Elegancko. Lecimy dalej. trzysta dziewięć, dobrze. Eee, wróć. Rydzyna Leszno, siedemnaście, dobra. Leszno.
E, Rydzyna, no to to będzie gdzieś tu. E, teraz dokładnie, to jest, to musi być, to jest jakieś rondo. Rydzyna cztery, no to jest zaraz przed Rydzyną. Tu jest jakieś rondo. No to będzie tu, na sto procent, no bo inne nie może to być. No, no. Eee, dobra, żeby się nie wywalić teraz. Chyba będzie okej. Dobrze, metr celu, elegancko. Eee, lecimy dalej. Co to za autobus? Aha, już nie wiemy, co to za autobus. Dobrze. Jak nie, to nie. Whatever. Eee, whatever, whenever, że tak powiem. Ulica Orzeszkowej, dobrze. No, w poprzednim odcinku też mieliśmy ulicę Orzeszkowej, tylko no, zapewne w innej miejscowości, bo to inaczej wygląda kompletnie. Ale również takowa była. Mm, jakieś wapno. Dobra, tu mamy coś ciekawszego. Yy, pokaż mi ten znak, proszę. Osowiec Lipsk. Yy, Nowy Dwór. Lipsk? Hm. Leipzig? Oczywiście się śmieję, wiem, że to nie o tym Lipsk chodzi, ale śmiesznie. Yy, mówię oczywiście o tym niemieckim Lipsku. Yy, Osowiec Lipsk. Yy, Nowy Dwór. Tu jest Lipsk. A, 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 a. To może być Dąbrowa Białostocka? Może? No miałoby to sens chyba, nie? Yy, listopada. No, według mnie miałoby to sens, że to jest e, ta okolica. No właśnie, jedenastego listopada. No, no, no. To jest tutaj. Jest Orzeszkowej. Dobra, to jest tutaj rzeczywiście. Eee, czekaj, jechałem na północ. Eee, co za ulica jest? Może tutaj jest jakaś podpisana ona, czy nie bardzo? Chyba nie. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Zobaczmy dokładnie, jak to było. Jest jakaś fabryka. Przynajmniej była kiedyś. Okej, my jechaliśmy tą drogą. Eee, to będzie obwodowa chyba. Tu jest też ten? Nie. Eee, jedź, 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 proszę cię, jedź. No to ci jedź, kurde, no. Dobra, tu jest y, równorzędne skrzyżowanie. Orzeszkowej Mickiewicza. A, okej, to jest tu. Dobra, czyli to jest Słoneczna w takim razie. Elegancko. sześć metrów od celu. Bardzo ładnie. I ostatnia lokacja to Kwiatkowice las. Kwiatkowice. Okej, no to nie, nie chciałbym jechać do lasu, pojedziemy mm, tutaj, w tą stronę. Będziemy się trzymać raczej cywilizacji, aniżeli ee, jakichś terenów leśnych. Jest to jednak trochę bezpieczniejsze w GeoGuessrze zawsze. Mimo wszystko, chociaż tak wiecie, tak kapeczkę, nie? E, ostrożniejsze zawsze to jednak e, jest. Blachy, dachy to nie, to mnie nie interere. E, Puczniew. Coś mi mówi ta nazwa. Łask. Łask jest tu, nie? Gdzieś. Czy się mylę? Może się mylę. Czy gdzie był Łask? Gdzie był kurde Łask? Nie pamiętam. siedemset dziesięć U, U, aha, dobra, to pod Łodzią było. A, widzisz, widzisz, widzisz. Czekaj, Błaszki. Błaszki kojarzę, Błaszki. O, tu są Błaszki, właśnie. Ehm, no to jesteśmy gdzieś tutaj po drodze. Wychodzi na to Szadek, Tarnówka. Kwiatkowice są. Dobra, tu są Kwiatkowice. E, wróćmy oczywiście na spawn. E, że tak to nazwę. Leszka Czarnego, no to chyba ta ulica będzie, nie? No bo tu nic więcej nie ma. Tu już jest faktycznie sam las. Dobra, to będzie... Nie, naprawdę! Ja cię kręcę, co za gówno. Ajajaj, no szkoda, kurde, taki run był, osiem minut by było. Co za syf, no trudno, no. Nie udało się. Niestety się nie udało. Słuchajcie, trudno. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Będzie to krótszy po prostu odcinek, takie też czasami muszą być. Mam nadzieję, widzę, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, suba, no i napisz jakiś komentarz, żeby podbić statystyki. Będę naprawdę bardzo za to wdzięczny. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!